Myślę, że będzie mnie widać, bo jestem na szerokokątnym. Ale dzień dobry w przepiękny poniedziałek. Mamy słońce, mamy 9:30 i 11 stopni. Jest po prostu wspaniały początek tygodnia i z tego względu postanowiłam nagrać vloga, bo poprzedni tydzień miałam odpoczynek, nawet nie zdążyłam zmontować tego daily vloga, który już powinien być na kanale. Po prostu miałam znacznie gorszy tydzień. To tak delikatnie mówiąc, że miałam gorszy tydzień. Było ciężko, więc odpuściłam nagrywanie, odpuściłam montowanie, skupiłam się po prostu na byciu w danym momencie, byciu z Czarkiem, który też miał gorszy tydzień. Więc mam nadzieję, że w ten tydzień wejdziemy z nową energią przy takim słońcu, no to zdecydowanie obecnie jest znacznie lepsza energia. Ja teraz jadę do siostry, spędzić z nią trochę dzień, wyjść z domu, zmienić otoczenie. Po drodze zajeżdżam do rodziców i zobaczymy, jak ten dzień dalej się potoczy. Mam nadzieję, że to słońce zostanie z nami na dłużej. Więc tak, no jest przepięknie. Jestem po prostu przeszczęśliwa dzisiaj z rana. Jeszcze wstałam w miarę wyspana. Czarek wstał w dobrym humorze, usnął mi w samochodzie, więc się nie męczy, bo on nie przepada ruszać czasami z domu, denerwuje się, ale jak już uśnie, to jest dobrze, więc jadę. Was witam w nowym vlogu i zobaczymy, jak ten tydzień się potoczy. Dam, nie wiem, <laughs> chciałam powiedzieć, jaki dam update później, ale zobaczymy, jak dam, to będziecie wiedzieć, jaki to będzie update, a jak nie, to się nie zobowiązuję. Ale tak, wracam po tygodniu nienagrywania ze względu na cięższy okres, ale mam nadzieję, że teraz ten tydzień już będzie dużo lepszy i uda mi się coś ciekawego nagrać, a w ogóle w zeszłym tygodniu, tak tylko napomykając, Czarek skończył 3 miesiące. Kiedy to zleciało? 3 miesiące temu rodziłam, czyli skończył w ogóle nam się 4. trymestr. On będzie rósł teraz tylko jeszcze bardziej jak na drożdżach, chociaż już rośnie strasznie szybko, wyrasta mi z tych ubranek, po prostu już z wanienki nam praktycznie wyrósł. Więc będziemy robić transfer do wanny. No, jakby wszyscy wiedziałam, że mają rację, że to ten czas bardzo szybko leci, ale nie spodziewałam się, że aż tak.
Więc no, trzeba korzystać z tego czasu. A ja przez weekend brałam udział też w webinarze odnośnie spania niemowląt, dzieci ogólnie u pani od spania. Podlinkuję Wam jej profil na Instagramie. Dało mi to dużo, przyznam szczerze, do myślenia. Muszę to sobie jeszcze przeanalizować na spokojnie. Teraz mam dostęp do webinaru przez 30 dni, do nagrania z webinaru przez 30 dni. Muszę to sobie jeszcze raz przejrzeć, przeanalizować, stworzyć jakiś plan odnośnie poprawy snu Czarka. Więc będziemy działać, będę Wam dawać pewnie update, jak to wygląda, jak z tym spaniem u nas, co wprowadzam, co robimy i jakieś takie moje odczucia po tym wszystkim. Ale dało mi to trochę kopa do działania, trochę rozjaśniło parę rzeczy i myślę, że po prostu teraz pora na ułożenie sobie planu działania i powoli wdrażać, nie w całości, bo jest jeszcze za młody na wdrażanie całości, ale możemy zacząć poprawiać kilka rzeczy i eliminować kilka rzeczy w kwestii spania. Także mam nadzieję, że wszystko się uda. Ja dojeżdżam powoli do rodziców, więc kończę i widzimy się potem.
Dzień dobry, dnia kolejnego. Mamy dzisiaj wtorek. Ja wcinam sobie właśnie zupę, bo udało się Czarka odłożyć na drzemkę, ale to jest tykająca bomba, więc jem póki mogę. I szybko dla Was nagrywam mały update. Wczoraj super dzień. Wczoraj super dzień spędzony z siostrą i z siostrzeńcem. Byliśmy na spacerze, pogoda była cudowna, tak jak widzieliście w poprzednim ujęciu. Także humor dopisywał bardzo, chociaż pod wieczór się trochę zepsuł, mieliśmy małe problemy z drzemką Czarka na wieczór. Ale tak, wczorajszy poniedziałek bardzo udany, ale więcej nie nagrałam. Skupiłyśmy się na wspólnym czasie, na pogodzie, na skorzystaniu z danej chwili. A dzisiaj jestem sama w mieszkaniu z Czarkiem. Krzysiek pojechał do biura. Pierwszy raz od dłuższego czasu, więc aż tak dziwnie, jak nie ma nikogo w mieszkaniu oprócz nas. Ale udało się Czarka ululać, śpi sobie teraz na drzemce, pewnie niedługo będzie się wybudzał, a ja w międzyczasie decyduję, co powinnam zrobić.
Czy posprzątać, czy zjeść. Ogarnąć się udało, ogarnąć z Czarkiem, więc tego nie muszę robić, ale zdecydowałam, że dzisiaj sobie na jego pierwszej drzemce zjem, żeby być najedzoną i pełną sił, jak on wstanie, żebyśmy mogli się pobawić. Na kolejną drzemkę myślę, że pójdziemy na spacer. Muszę mu też pampersy kupić. Ale tak, ja wcinam sobie zupę, krem z pomidorów. Przeglądam w międzyczasie YouTube'a, w ogóle powinnam usiąść i zacząć montować poprzedniego vloga, ale wczoraj wieczorem, jak się udało Czarka odłożyć do łóżka, kompletnie nie miałam siły. Więc też nie chcę kłaść na siebie takiej presji, bo i tak wystarczająco presji na siebie kładę. I to z tego względu właśnie w zeszłym tygodniu miałam dużo gorszy tydzień, ale myślę, że to jest taka pogadanka w danej chwili, jak będę w nastroju, to Wam zrobię taki update właśnie odnośnie tego, jak to macierzyństwo dla mnie początkowo wygląda i jak je odbieram. Ale teraz zabieram się, teraz biorę się do skończenia zupy, póki jeszcze mogę, póki Czarek nie wstał, a potem trochę dnia razem, jakiś spacer, małe zakupy, trochę zabawy. Jutro w ogóle jedziemy z Czarkiem do fizjoterapeuty, sprawdzić, jak się rozwija, co możemy poprawić. Ja sobie zapisałam masę pytań do fizjoterapeuty, które mnie gdzieś tam nurtują, żebym wiedziała, jak dokładnie się z nim obchodzić. Chcemy się dowiedzieć w ogóle, czy możemy z nim już pójść na basen, bo bardzo, bardzo chcemy iść na ten basen, nawet niekoniecznie na zajęcia, chociaż na zajęcia z niemowlakami też chcemy iść, ale sami chcemy też się przejść rodzinnie na basen, pobyć razem. Więc tak, idziemy się jutro sprawdzić z Czarkiem. A ja co? Jem dalej i widzimy się potem. Mam nadzieję, że potem, a nie znowu nie nagram. Ale widzimy się potem.
Wyszliśmy z Czarkiem na spacer. Przepiękna pogoda, jest 15 stopni, kamizelka, letnie buciki i tak to można spacerować. Tak, misiu? A ty zaraz na drzemkę idziesz. Czarek się bawi, a ja szybko uwijam racuchy z jabłkami w Thermomixie. Mam nadzieję, że mi się uda to zrobić. Najwyżej zrobię z nim na rękę.
Racuchy wyszły przepyszne, już spakowane, schowane do lodówki. Będą też po części na jutro. Ja się ogarnęłam.
Na tej wyspie latającej?
Krzysiek gra, Czarek śpi, a ja
To co z grobu wstawał? Czy coś takiego?
biorę się za montaż daily vloga. Może uda mi się w końcu to nagrać za trzecim razem, bo trochę się rozwodzę. Ale mam już piątek. Ostatnią rzecz nagrywałam w poniedziałek. Zbyt dużo się nie działo w tym tygodniu, dlatego też uznałam, że puszczę trochę nagrywanie. Jedyne co, to w środę mieliśmy ciekawą, bo byliśmy u fizjoterapeuty z Czarkiem, który skierował nas do osteopaty, więc idziemy w przyszłym tygodniu do osteopaty. Jestem bardzo ciekawa tej wizyty, ale ja nie o tym teraz chciałam. Przyszłam sobie tu usiąść i odetchnąć trochę. Przechodzę dzisiaj mały kryzys macierzyński. W ogóle oglądam ostatnio film jednej również nowo upieczonej mamy, która pokazywała siebie jakby odczuwającą wiele różnych emocji związanych z macierzyństwem. A ja właśnie dzisiaj taki kryzys przechodzę i chcę samej sobie też uświadomić, że to jest normalne, że macierzyństwo to nie są tylko wzloty, bo ja odbieram macierzyństwo jako intensywną sinusoidę, gdzie raz jest lepiej, raz jest gorzej, czasami sprawdza się naszą wytrzymałość, a czasami po prostu są takie przepiękne chwile, które wynagradzają wszystko złe, co się działo. Ale dzisiaj mam ten dół w swojej sinusoidzie i nie czuję się najlepiej. Dlatego potrzebowałam wyjść z domu. Całe szczęście świeci trochę słońce i jest w miarę ciepło. I całe szczęście Czarek usnął w wózku. Potrzebowałam tej chwili ciszy i spokoju. Myślę, że te gorsze chwile to nie jest coś, na co jesteśmy w stanie się przygotować, jeśli chodzi o macierzyństwo. O Jezu, jak wieje. Mam nadzieję, że mnie będzie słychać. Przeczekam ten wiatr. Ale tak, wydaje mi się, że na te gorsze chwile nie jesteśmy w stanie do końca się przygotować. Po prostu trzeba nauczyć się z nimi radzić, a przede wszystkim dbać o swoje zdrowie psychiczne też w tych trudniejszych chwilach. Bo jeżeli nie zadbamy, my jako rodzice o swoje zdrowie psychiczne, to wydaje mi się, że nie będziemy w stanie być dobrymi rodzicami. I tak też ja trochę uczę się dbać o to swoje zdrowie psychiczne z tego względu, że nie mam zbyt dużo wolnego czasu od Czarka.
Ponieważ jest bardzo dużym mamusiowym synkiem, że tak to ładniej ujmę. I bardzo odczuwa moją nieobecność, więc ograniczamy tą nieobecność do minimum na chwilę obecną. Ja wiem, że ten czas minie i będę jeszcze za tym tęsknić. Dlatego też dla samej siebie uwieczniam taką chwilę mojej słabości i tej potrzeby odpoczynku, ale dzięki temu naładuję trochę baterię i będę mogła wrócić do domu pełniejsza energii i jakiegoś takiego optymizmu, bo trochę ten optymizm mi dzisiaj wysiadł, mam wrażenie. Ale nie poddaję się. Wiem, że to minie, bo już takie chwile się zdarzały. Tylko po prostu chcę też powiedzieć wszystkim mamom, które to oglądają, bądź przyszłym mamom, które to będą oglądały, że te gorsze chwile to mam wrażenie, że też jest nieodłączny i bardzo ważny element macierzyństwa i rodzicielstwa, bo dzięki nim jesteśmy w stanie uczyć się, z tym sobie radzić i być lepszymi rodzicami. Mimo tego, że każdy z nas jest najlepszym rodzicem, jakim może być. Ale wydaje mi się, że te gorsze chwile dają nam możliwość rozwoju i takiego spojrzenia na rzeczy z innej perspektywy. I to wszystko jest normalne, że czasami mamy dosyć, czasami mamy ochotę trzasnąć drzwiami i wyjść z domu. I tak czasami trzeba zrobić. Tak czasami trzeba zrobić, czasami trzeba zwyczajnie w świecie trzasnąć tymi drzwiami i wyjść z domu i pobyć chwilę sam na sam, bądź wyjść na spacer z wózkiem i dać dziecku usnąć i też odetchnąć wtedy i wrócić ze zdwojoną siłą do tego wszystkiego i po prostu cieszyć się tymi chwilami, nawet tymi gorszymi, bo choć no już miałam dzisiaj serdecznie dosyć wszystkiego, to teraz odetchnę, wygadam się do telefonu, bo do telefonu, ale wygadam się i wydaje mi się, że wrócę do domu szczęśliwsza, bardziej uśmiechnięta, z oczyszczoną głową. No.
Że te gorsze chwile, jak wieje, te gorsze chwile muszą się zdarzać i będą się zdarzały. Musimy się z tym pogodzić, ale są te piękne chwile, które według mnie wynagradzają wszystko. To taka moja myśl na dzisiaj ze spaceru. Nie wiem nawet, czy ją wrzucę do tego filmu, ale może. Więc tak, nagadałam się przez 6 minut. Trochę mi ulżyło, ale potrzebuję więcej słońca. Miejmy nadzieję, że wiosna przyjdzie z pełnym impetem niedługo i będzie dużo, dużo cieplej. Chociaż i tak jest pięknie jak na... W sumie dzisiaj 1 marca, więc jak na marzec. No, także ja się wyżaliłam. Zeszło ze mnie trochę ciśnienia. Będę się powoli zaraz zbierać. Pamiętajcie, mamuśki, dbajcie o siebie i o swoje zdrowie psychiczne, bo to jest kluczowe, żeby być w pełni sił, żeby wychowywać swoje dzieci. Naprawdę jest bardzo ważne. Bo nie jesteśmy w stanie być w pełni zdrową psychicznie rodziną, jeżeli po kolei nie dbamy o siebie. Tylko staramy się wszystko jak najlepiej, jak najlepiej, a nie da się wszystkiego jak najlepiej. Bez czasami błędów, bez jakichś potknięć. Więc dajmy sobie tą przestrzeń na odetchnięcie i nabranie sił. Lecę dalej. A teraz już po nagraniach wyżaleniu się zakładam czapkę, bo trochę wieje i jest chłodno. Jednak.
Potem płaczę.
Tak?
No.
A po spacerze obowiązkowy obiad.
Po bardzo dobrej nocce Czaruś się trochę bawi, a mama ma w tym czasie czas zjeść śniadanie i go poobserwować. W ogóle, no, wspaniała nocka dzisiaj była. Odwrócę kamerę i w ten sposób namówiła, chociaż jestem bardzo niewyględna, ale takie uroki bycia mamą z rana. Tak, nie ma czasu się ogarnąć, żeby się ładnie pokazać, tylko po prostu tak jak jest, tak się pokazujemy. Więc wspaniała nocka dzisiaj była. Pomijając delikatne problemy z pierwszym odłożeniem do łóżeczka, ale jak się udało, to pięknie przespana noc. Znaczy, z obudzeniem na dwa karmienia. Ale to były tylko obudzenia na dwa karmienia, prawda? A nie co godzinę, półtorej. Tylko ładnie przespane po 3, 3,5 godziny epizody w nocy, więc mama wyspana, dziecko wyspane. Jest piękna niedziela, słonecznie dzisiaj, więc no chwilę trwaj, żeby takie dni się częściej zdarzały, ale też no nie muszą, bo poprzednia nocka była tragiczna i chyba nigdy gorszej nie mieliśmy, więc będzie lepiej, będzie gorzej. Cieszymy się dzisiaj z pięknej pogody, z przespanej nocki, z dobrego jak na razie humoru. I ja zabieram Was na ostatni dzień, myślę, tego vloga. Nie chcę tego vloga już przeciągać i jutro zacząć nowego, bo ten trochę nie ma ładu i składu, jakoś tak nie do końca wyszło mi nagrywanie go. Więc dzisiejszą niedzielą zakończymy tego vloga, a jutro zaczniemy świeżego. No, jutro zaczniemy świeżego vloga. Tak, także ja kończę śniadanie, Czarek się jeszcze chwilę bawi i potem będziemy się ogarniać. W końcu się ogarnęliśmy i wyruszyliśmy z domu. Najpierw na mały spacer po drodze, a potem do siostry Krzyśka na urodziny. Czarek ominął czas trochę swojej drzemki, ale udało się... Krzysiek myje samochód, ale udało się, że usnął w samochodzie. Także łapiemy te minuty, teraz Krzysiek myje, żebyśmy wyszli z nim na spacer i już się trochę przeszli. Także taka niedziela, piękna pogoda w ogóle. Pewnie nic nie słychać, ale piękna pogoda, więc będziemy korzystać z tej pogody.
Halo?
Spacerujemy. Tu cię będzie słońce raziło, mówiłam ci. No, jak masz się wstydzać? To cię poniesie, mamusiu.